Witam wszystkich, nazywam się Liu Chao i jestem lektorem języka chińskiego w Instytucie Konfucjusza w Krakowie. Trzeciego czerwca tego roku odbywa się Święto Smoczych Łodzi. Razem ze mną możesz dowiedzieć się więcej na jego temat. Festiwal Smoczych Łodzi narodził się w Chinach, a jego historia liczy już ponad dwa tysiące pięćset lat. To jedno z najważniejszych tradycyjnych świąt w ciągu roku. Zostało też wpisane na listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego UNESCO. Kiedy obchodzimy Święto Smoczych Łodzi? Święto obchodzone jest zawsze piątego dnia piątego miesiąca tradycyjnego chińskiego kalendarza. Dlatego jest to święto ruchome i co roku wypada w innym dniu. Widać to również po chińskiej nazwie święta. Duan oznacza początek, z kolei Wu odnosi się do miesiąca Wu z tak zwanych dwunastu ziemskich gałęzi Shi'er Di Zhi, czyli piątego miesiąca kalendarza księżycowego. Ziemska gałąź Wu i liczba Wu pięć mają dokładnie taką samą wymowę. Dlatego Święto Smoczych Łodzi Duanwujie to święto, które rozpoczyna się w maju. Również polska nazwa święta sugeruje jego genezę i związane z nim obyczaje. Chodzi oczywiście o smoka i smocze łodzie. Jak powstało Święto Smoczych Łodzi w Chinach? Było to pierwotnie święto, w czasie którego starożytne plemiona czczące smoczy totem składały ofiary. Przed okresem wiosen i jesieni istniał zwyczaj składania plemiennych ofiar totemowych w formie wyścigów smoczych łodzi organizowanych piątego dnia piątego miesiąca księżycowego. Wielki poeta Qu Yuan, żyjący w okresie walczących królestw, właśnie tego dnia popełnił samobójstwo, skacząc w wody rzeki Miluo. Qu Yuan znany był ze swej wielkiej miłości do ojczyzny. Święto Smoczych Łodzi zostało więc wykorzystane jako okazja do upamiętnienia Qu Yuana.
Okoliczni mieszkańcy podjęli desperacką próbę odnalezienia ciała uwielbianego artysty. Pływali łodziami po rzece, uderzając w wodę wiosłami i bijąc w bębny, co miało odstraszyć złe duchy. Wrzucali tak do rzeki kulki ryżowe, aby nakarmione nimi ryby nie tknęły ciała poety. Odtąd mieszkańcy tych okolic zaczęli co roku upamiętniać to wydarzenie. W ten sposób powstała tradycja pływania smoczymi łodziami oraz jedzenia kulek z kleistego ryżu zwanych zongzi. Jak Chińczycy obchodzą święto Smoczych Łodzi? W obecnych czasach dwa najważniejsze zwyczaje związane z tym świętem to wyścigi smoczych łodzi 赛龙舟 oraz przygotowywanie i jedzenie粽子,包粽子,吃粽子. Wyścigi smoczych łodzi to najbardziej widowiskowa część obchodów. Reguły wyścigów dokładnie określają dopuszczalną długość i szerokość łodzi, wioseł oraz pokonywaną trasę. Każda łódź jest pięknie zdobiona głowami i ogonami smoków. Sport ten zyskał popularność nie tylko w Chinach. Czy wiecie, że w wielu miastach Polski także odbywają się takie wyścigi? Tradycyjnie w dniu Święta Smoczych Łodzi wszystkie rodziny zajadają się gotowanymi kulkami z kleistego ryżu zwanymi zongzi. Zongzi mają trójkątny lub czworokątny kształt. Przyrządzane są z ryżu zawiniętego w liście bambusa. Nadzienie może być zarówno słodkie, jak i słone, a kształt i farsz różnią się w zależności od regionu. Na północy Chin popularne są słodkie zongzi, na przykład wypełnione słodką fasolą. Natomiast na południu częściej spotkamy zongzi z nadzieniem mięsnym.
Ponadto z okazji Święta Smoczych Łodzi Chińczycy wieszają w domach bylicę chińską, 艾草. Noszą saszetki香囊 czy pięciokolorowe nici 五色线, co ma zapewnić trzymanie się z dala od chorób. Życzę wszystkim szczęśliwego święta Smoczych Łodzi i dobrego zdrowia. Dziękuję za uwagę. Pa!